Święty Andrzej Bobola. Przecież on urodził się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym. Prawdopodobnie gdzieś niedaleko Sandomierza. Losy jego były bardzo burzliwe, bo to był dynamiczny patron ze Zgromadzenia Towarzystwa Jezusowego. To on właśnie tam w Janowie Polskim organizował katechety, spotkania dla dzieci, wszystkich dzieci, polskich i ruskich, katolickich i prawosławnych. Bowiem zaniedbania były, były tak wielkie, że widział tam potrzeby serca, aby można by nieść Ewangelię. Ale właśnie ta jego gorliwość stała się równocześnie zawiścią, wielką zawiścią. I nastała taka sytuacja, że właśnie kozacy Chmielnickiego oraz jakby miejscowi również wrażliwość niepobłażalna, że ksiądz Andrzej Bobola został ujęty. Nie do zniesienia było, żeby mu zezwolić na taką działalność. Drodzy, pomyślcie, czy to nie odpowiada temu, co się działo potem kilka wieków później? Tu jest odpowiedź, dlaczego święty Andrzej Bobola został uchwycony i poddany torturom. Wypisano, żeby było krócej nawet. Skatowany, bity do nieprzytomności, przywiązywany do koni i ciągnięty. To znane są te wyczyny. Ale pomyślcie, które to jest wiek. Raniony pikami, lancami. Odarto z niego odzienie na pośmiech dla wszystkich.
Zdzierano skórę z różnych miejsc ciała. Nawet rycerz niepokalanej, który przychodził w swoim czasie, także do nas. Mówiono, że wycinano tę skórę na kształt ornatu kapłańskiego. Wbijano drzazgi za paznokcie. Wylupano oko. Obcięto palce. Wieszano za nogi i z drwiną mówiono: patrzcie, patrzcie, jak lach tańczy. Po dwóch godzinach takiej męczarni został mieczem ścięty. Ksiądz Andrzej Bobolak zakończył bohatersko życie ziemskie, męczeńskie szesnastego maja tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku. szesnastego maja tysiąc sześćset pięćdziesiąty siódmy rok. Ale tamte tortury jakby były obrazem tego, co się działo. czterdziesty trzeci, czwarty, piąty, a nawet i szósty. Właśnie z rąk nacjonalistów. Nie mogą się oprzeć, czytając właśnie te opisy, żeby jakby przenieść, jakby stukać natchnienia panu Szczepanowi przyszło, czy komuś jeszcze razem, że kaplica Kresowian powinna mieć takiego patrona, świętego Andrzeja Boboli, który jest jakby prototypem martyrologii późniejszej Polaków. I znów tutaj naprawdę nie szukam gdzieś indziej ani opisów, tylko z naszej miejscowości, z naszych opisów. Jest tutaj pani Krystyna, córka pani profesor Pawłowiczowej, która zna doskonale o pozycje książkowe, które ukazywały się właśnie z opisów tam w naszej miejscowości. Drodzy, jeszcze raz się odwołam właśnie do tego powiedzenia ojca Gromca. Skoro są świadkowie, to niech mówią świadkowie.
A potem, a potem opisy. Więc drodzy, proszę przyjąć, że właśnie to, co powiedziałem w takich małych tylko obrazach, to jest moje świadectwo, za które biorę w pełni odpowiedzialność. Pełnię odpowiedzialność. No jak nie powiedzieć, kiedy mama trzyma chłopczyka Antosia ledwie dwa lata, nie chce go puścić. A ten przychodzi, odcina siekierą rękę, matkę do ognia palącego się domu, a dzieckiem o drzewo. Czy to takie dalekie od tamtych czasów świętego Andrzeja Boboli? Drodzy, najtrudniejsza jest sprawa, że właśnie nie chce się powiedzieć prawdy. Jak się słucha tych przemówień, na przykład w kilku brałem udział, w kilku osobiście brałem przy odsłonięciu i poświęcaniu pomników, czy nawet na przykład na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie obrońców lwowskich, kiedy wychodzą, no wychodzą najwyższe czynniki państwowe i powiadają, drodzy, jak to można przyjąć? I powiadają, no tak, u nas się paliło, ale i u was się paliło. U nas mordowano, ale i u was mordowano. I wtedy my obecnie tam w dużej ilości na cmentarzu obrońców Lwowa powiadamy, dziękujemy panu prezydentowi. My tu obecni wszyscy jesteśmy mordercami na równi z U P A, O U N, U P A. Drodzy, najtrudniejsza sprawa to jest właśnie zawsze prawda. A prawda powinna być mocna i bardzo mocna. Pomijam naprawdę wiele momentów takich bardzo ciekawych, ale trudno, prawda, bo to by się przedłużało jeszcze i jeszcze wiele, prawda, chociaż one są bardzo ciekawe. Relikwie księdza Andrzeja Boboli zostały przewiezione, bardzo ciekawie, zostały przewiezione przez, bo wykradziono je z Pińska, przywieziono przez Odessę, Konstantynopol do Włoch, do Italii.
I proszę jeszcze zauważyć, że po kanonizacji relikwie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wróciły do kaplicy zakonnej przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie.